Obecnie jedną z ważniejszych barier rozwoju lokalnego w Polsce jest brak przygotowanych kadr i przygotowanych liderów. Dlatego w ramach partnerstwa Tu jest praca stworzono i wdrożono innowacyjne programy nauczania i struktury edukacyjne. Studia podyplomowe zarządzania gospodarką społeczną w Instytucie Polityki Społecznej Uniwersytetu Warszawskiego dla liderów rozwijających nowe usługi w społecznościach lokalnych oraz menedżerów przedsiębiorczości społecznej.
Studia podyplomowe zarządzania gospodarką społeczną cieszą się dużym zainteresowaniem. W tym roku zgłosiło się do nas na dwadzieścia pięć miejsc około sto pięćdziesiąt osób, kandydatów z całego kraju, reprezentujących nie tylko sformalizowane organizacje trzeciego sektora, ale także małe, nieformalne inicjatywy lokalne, co pokazuje, że istnieje duży, drzemiący, niewykorzystany kapitał społeczny, który dzięki profesjonalizacji oferowanej w tym partnerstwie przyczyni się do stworzenia dobrej kadry liderów lokalnych, którzy będą mogli wzmocnić samorządy terytorialne w prowadzeniu rozwoju polityki regionalnej i lokalnej.